Za moment poprosimy szanownych Państwa o zabranie głosu. Osoby przemawiające prosimy o dokonanie wpisu do Złotej Księgi. Po swoim wystąpieniu księga umieszczona jest na tym stoliku, długopisy są przygotowane. Przepraszam. Jako pierwszą poprosimy o przemówienie panią prezydent. Przepraszam. Jako pierwszą poprosimy o przemówienie panią prezydent.
Drodzy wielce szanowni, radośni goście, mam nadzieję, że radośni, bo no tak patrzę na nas, widzę, że uśmiechy są, bo okazja jest nie tylko zacna, ale też po prostu podniosła i wspaniała. Jesteśmy świadkami z jednej strony przemijania, ale z drugiej strony docenienia wkładu kolejnych pokoleń w rozwijanie tej niesamowitej szkoły, od jej zarania, od samego początku, kiedy jeszcze była szkołą dla dziewcząt, jak rozumiem, tak? Szkołą <laughs> aż do dziś, kiedy nie tylko jej budynek rozświetla, jej wspaniałość tego budynku rozświetla ten remont, którego jesteśmy świadkiem i dzięki któremu możemy obserwować naszą historię, historię naszego miasta, no naprawdę w wyjątkowy sposób, ale też te wszystkie historie, które wewnątrz, nie tylko na zewnątrz. Dzisiaj pan poseł Piotr Adamowicz dzielił się opowieściami o tym, jak chodził do tej szkoły, kto w niej mieszkał, kto w niej pracował, kto pracował bardzo krótko, bo akurat w czasach P R L był w opozycji i to nie było wygodne, że pracował. Wiele zacnych osób, które przyczyniło się do tego, co dziś widzimy. Wspaniałe wyniki, wspaniała wizja szkoły jako miejsca kształcenia, ale też szkoły jako miejsca przyciągania ludzi do Gdańska, szkoły zwróconej ku wodzie, szkoły rozumiejącej głęboko naszą, nasze myślenie o tym, że chcemy, aby Gdańsk był nie tylko nad wodą, ale aby był zwrócony ku wodzie. Dzięki temu, że młodzi ludzie mogą tutaj poznawać sporty wodne, uprawiać sporty wodne, ale przecież młodzi ludzie rosną, jak doskonale wiemy. Kiedyś będą dorośli, nie tylko jako zawodnicy, ale też jako rodzice, jako mieszkańcy, jako osoby przyciągające turystów. Moje marzenie jest takie, żeby to było dla nas naturalne, to co tu się dzieje w tej szkole, że chcemy weekendy, czas wolny spędzać właśnie na tym, co jest takim wielkim gdańskim skarbem, czyli na wodzie, nie tylko relaksując się, patrząc na horyzont, ale również po prostu Pływając, ciesząc się tym, co ona nam oferuje. To właśnie takie ukorzenienie w gdańskiej historii, w gdańskiej tradycji, w gdańskiej przyrodzie, ale też w gdańskim potencjale realizujecie w tej szkole. Bardzo Wam za to dziękuję i bardzo cieszę się, że tutaj zgromadziliśmy się w tak zacnym gronie, aby potwierdzić nasze przywiązanie i nasze poparcie dla tego, jaką wizję waszej szkoły macie. Dziś też spotykamy się w dniu wyjątkowym, w Dniu Edukacji Narodowej. W związku z tym to dodatkowo istotny moment i wszystkim Wam, którzy tu jesteście, którzy tworzycie naszą gdańską edukację, zarówno w tej szkole, w zespole szkół, ale także są z nami dyrektorzy, dyrektorki innych szkół gdańskich, tak jak było powiedziane, związki zawodowe. Wszyscy, którzy tu jesteście, pomyślmy o edukacji, o tej, jaką chcemy, żeby była, o tym, jak trudno jest dziś tworzyć edukację na najwyższym poziomie, jak wiele barier ci ludzie, którzy edukację tworzą, doświadczają. Jak często to, co jest najważniejsze w edukacji, schodzi na dalszy plan. Pasja, rozwój, samorozwój, kontakt, relacja, budowanie przestrzeni wzrostu dla najmłodszych członków naszej społeczności, wymiana, to co zawsze mówię, między mistrzem a uczniem. To często schodzi na dalszy plan. Często zajmujemy się zupełnie innymi sprawami w edukacji. Często nasze emocje są zupełnie w innej przestrzeni. Dlatego to, czego ja Wam dzisiaj życzę i nam wszystkim, czego życzę, to również solidarności. Solidarności całego społeczeństwa wobec edukacji. Żeby wszyscy obywatele rozumieli, jak bardzo jest ważna edukacja, jak bardzo jest ważna wasza praca, ale też jak bardzo ważne są warunki naszej pracy. I tego, aby wszyscy mieszkańcy naszego kraju chcieli stanąć za edukacją wtedy, kiedy będziemy próbować, starać się i kiedy próbujemy i staramy się walczyć o systemowe zmiany i o zmiany warunków waszej pracy. Dlatego jeszcze raz bardzo dziękuję za wszystko, co robicie, panie dyrektorze. Gratuluję, podziwiam, jesteście wzorem dla nas wszystkich. I chciałabym z tego miejsca wręczyć panu, panie dyrektorze, list gratulacyjny od pani prezydent Aleksandry Dulkiewicz. Pozwolę sobie go przeczytać, zapraszam.
Nie, nie. Musi pan w końcu tutaj się znaleźć. To tak najczęściej jest tak, że najpierw dyrektor mówi. Widzę, że pan dyrektor skromny, ale y, poproszę. <laughs> Szanowny pan dyrektor Mariusz Pluta. Rada Pedagogiczna, Rada Rodziców i Samorząd Uczniowski Zespołu Szkół Ogólnokształcących numer sześć w Gdańsku. Z okazji uroczystości siedemdziesięciopięciolecia szóstego Liceum Ogólnokształcącego imienia Obrońców Helu oraz pięciolecia Szkoły Podstawowej Mistrzostwa Sportowego numer dziewięćdziesiąt cztery imienia Hanzy składam Państwu podziękowania za codzienną pracę na rzecz młodych gdańszczan i gdańszczanek. Budowanie szkoły otwartej na potrzeby młodzieży, szkoły nowoczesnej i jednocześnie szanującej tradycje wymaga cierpliwości, wytrwałości oraz wielkich pokładów energii. Życzę Państwu, aby w codziennej pracy pedagogicznej i wychowawczej towarzyszyła Wam pozytywna energia oraz uznanie dla indywidualności młodzieży. Wszystkim uczniom i uczennicom, i uczennicom życzę przyjaznej szkoły, do której po latach wraca się z uśmiechem na spotkanie absolwentów. Podpisano prezydent Aleksandra, prezydent Gdańska, pani Aleksandra Dulkiewicz.